Alo, alo, witam wszystkich zgromadzonych po raz drugi, dzień drugi, wyzwania u Isamu. Kurwa, dełkę, muzyka trochę za głośno. Nie mogę skupić myśli. Dobra, lecimy, nie ma co przedłużać. Zobaczymy, jakie dzisiaj będą loty. Gorzej jak wczoraj chyba się nie da. Ale zobaczymy. Ogólnie to podczas odcinka na ekranie pojawi się kod na 300 milionów, który będziecie mogli sobie wykorzystać na wiadomo jakiej stronie. Żebyście nie pisali, że nie działa i nie wpisywali czasem w premium, bywały i takie sytuacje. Ale spokojnie, bądźcie uważni. Zaraz, może zaraz, może pod koniec, może w środku odcinka pojawi się kodzik. A my rozpoczynamy od heroicznego pierścienia, fajnie, fajnie. Wczoraj chyba z tego co pamiętam to tylko takie dwa heroiki poleciały, także no gorzej się chyba nie da, nie? Gorzej chyba się nie da. Trzeba też tempo przyspieszyć, bo wczoraj ponad 20 minut zleciało dość szybko. Możecie też dać znać, co wam tam spadło. Dobra, tu będę normale bił, bo nie chce mi się pierdolić z tym. Dobra, tu jakiś unikat. Lecimy. Phobos na końcu, Phobos na końcu. A jaki Phobos? Gordion, Gordion, Gordion. Ogólnie to mam już 281 poziom. Jestem bardzo bliski 300 poziomu. Bardzo, bardzo blisko. Może dzisiaj wyrobimy się nieco ponad 8 minut. O, unikat. Ziomek z klanu ma już dwie legendy, nie? A ma tylko 5 postaci, chyba 5 na Pandorze. I zdobył już dwie legendy, także no. Oddaję, oddaję, ale nie temu, komu trzeba. Dobra, nie wiem, czy dam radę mistrza. Zaryzykujmy, zaryzykujmy tutaj mistrza na F. Powinienem ugrać chyba. Dobra, ugrałem kolejny unikat. Widzicie, to jest bez różnicy. Tutaj już bierzemy turową walkę, bom, bom, bom. W ogóle wszystko włączone. Dobra, także jak powiedziałem, zaraz, za jakąś chwilę na ekranie pojawi się kod na 300 milionów. Kto pierwszy, ten lepszy. To jest jednorazowy kod. Ale ustawię premierę, także każdy będzie miał w miarę, no, <laughs> równe szanse, powiedzmy. Dobra, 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 dobra. Oddaj coś fajnego, dziadu ty. 50-krotność. Dobra. Tu już wszystko zbite, tak? Z tego co pamiętam, dobra. W miarę to idzie dzisiaj. Lepiej jak wczoraj na pewno. Jeszcze nie padliśmy. <laughs> Nie, no będę pił normale. Dajcie też znać, czy otwierać te skrzynki. Bo nie wiem, czy otwierać na odcinku, czy poza. Dzisiaj jeszcze otworzymy na... Tu bierzemy trudnego. Musimy znowu turową. Chyba. Czy FK? Dobra, FK. Słabo, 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 tragedia. Ale nie ma co narzekać, no, bez wkładu własnego. Odpalasz apkę. Dajesz kurdełkę. Autospin i ogień. Wow. Drugie herko. Wczoraj chyba też, kurwa, czemu mi tak przelogowało zjebane, co? Dobra, gramy na Dediego, tutaj bierzemy poziom trudny. A na czym ja skończyłem? No na tym, że jestem bardzo bliski 300 poziomu na Gordionie. Wystarczy, że wbiję 283, zrobię instancję i wtedy zadecydujemy wspólnie na streamie, czy oddajemy questy teraz, czy dopiero po instancjach, ale myślę, że po instancjach 283 będę już powoli questy oddawał, wiecie? Bo mam tyle questów do oddania, że to jest niemożliwością, abym nie wbił 300. Mam jeszcze te miksturki śmieszne na Gordionie, które dają też expa. Także fajnie, fajnie, ogień. Wbiję 300 i będę chciał profesję zmienić. Nie wiem też na jaką. Nie wiem też na jaką. Jak będzie kod na ekranie, to wam nie powiem, że był jak coś, nie? Także musicie być uważni. Kurwa, miejsca nie mamy. Ja pierdolę, miejsca nie mam. I stracę kurwa Heronaszy, jo? No nie gadaj. Kurwa. Ja pierdolę. Dobra, jebać, straciłem hero naszyjnik, no <laughs> niestety. No niestety, straciłem hero naszyjnik. Co to by było, jakby lega spadła? Aj, aj, aj. By się działo. <laughs> Ale żem odjebał, co? Dobra, tu ja byłem. <laughs> Musiałbym szybko adresy wpisać, no bo to przez jakiś dodatek się dzieje. Nie wiem jeszcze przez jaki, ale przez jakiś dodatek. Ajajaj. Tutaj mam miejsce? Ojajaj, krzychu, krzychu. <laughs> Ale by była wtopa, nie? Oho, ciekawe czy w ogóle czy zdążyłbym. Mogło być ciężko. Dobra, tu też bijemy normala.
Ciekawe, czy zdążyłbym. Mogło być trudno. Dobra, logamy teraz, idziemy. Tu biliśmy, teraz logamy na Syberię. Nie wyrobimy się poniżej 8 minut, nie ma opcji. 20 postek poniżej 8 minut to jest nieosiągalne. No dobra. Tu polecimy sobie trudnego, powinienem ugrać. W ogóle słaby odbiór był wczorajszego odcinka. Ogólnie dobrze szedł dobrze i nagle spadł, nie wiem dlaczego, nie? Jakieś kurwa algorytmy YouTube'a. Szedł dobrze, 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 a nagle spadł, nie? Ciekawe dlaczego tak jest, się dzieje. Nie wiem, analitykiem nie jestem. Ale trochę szkoda, szkoda, no. Fajnie, fajnie szedł, szedł, a nagle stanął w miejscu, nie? Także fajnie by było, jakbyście zostawili łapkę, aby ten chociaż trochę lepiej poszedł. Wieczorkiem będzie też streamek. Będziemy sobie expić. Dobra. Będziemy sobie expić. Napierdalać poziomy na Gordionie. 281 mam, dziennych jeszcze nie robiłem. Może dzisiaj 282 wbiłem. Dzisiaj też Raków gra, wszyscy trzymamy kciuki za Raków Częstochowa. Gramy z Karabachem, z którym no polskie kluby ostatnio odpadały. Ale nie wszystkie. Nie, wszystkie. Wszystkie, bo Lech też odpadł, no bo w pierwszym meczu wygrali 1-0. Wszystkie kluby odpadały, no niestety. Nie udało się jeszcze Karabachu przejść, azerskiego klubu. Oby dzisiaj nie przegrać, to będzie dobrze. Jakoś to pójdzie. Wow! Wow! Dobra, nie będę statystyk tego naszyjnika sprawdzał, nie ma na to czasu. Tylko będę musiał pamiętać, aby na jutro tutaj miejsce zrobić. <laughs> Dobra. <coughs> Dobra. Mamy to. Mamy też heroiczny hełm. Dobrze, ej, 4 heroiki dzisiaj.
Ale będę miał tytuł do odcinka. Nie miałem miejsca. <laughs> Dobra, tutaj trudnego. Kurwa, ja mam chujowe broń, ale możemy spróbować, dobra. Z racji, że... Dobra, ugraliśmy. Ledwo, ledwo. Zwycięzców się nie sądzi, tak? Dobra, muszę pamiętać jeszcze o Gordionie, mam tam dwie postki. Wszystko ładnie podstawione, także powinno pójść szybko w miarę. Turum, turum, turum. Chyba będzie pierwszy dead dzisiaj. Tak mi się coś wydaje. A może i nie. Mam jeszcze OR-kę, dobra, jestem po OR-ce. A teraz dziad przygotowuje speca na mnie. Dobra, ledwo, ledwo, ale ugraliśmy. No, dzisiaj posypało heroikami. No, fajne, fajne. Dobra, lecimy jeszcze Gordion. Muszę te kody jeszcze przygotować. Dobra, tu wam jeszcze raz dam. No, ktoś by nie widział. Był już wcześniej jak coś. Będziemy tak codziennie jakieś kody tutaj przygotowywać. Tutaj też miejsca nie mam, ale tym razem no ogarnę to. Bo szkoda, szkoda. Szkoda nam tego heroiku, no ale co zrobić? Nie miałem miejsca. No normalnym, no. Ja nie wiem, czy ja normala ubiję. <laughs> Nie no, normala easy. Trzeba w ogóle tutaj zaktualizować EQ i nie wiem. Dobić parę poziomów, żeby bić też tego Regulusa, bo szkoda, szkoda, no. Odbierz nagrody. Dobra, pierw zbijemy, potem odbierzemy. Może jakieś skrzynki jeszcze kupimy. Dobra, tutaj bijemy trudnego. Tutaj miejsce. Aha, mi na F dał, dobra. Dobra, dobra. Teraz robimy tak, premium, mam kod. Tylko nie wpisujcie tego kodu, który wam się wyświetlił na ekranie do tego. Do premium, bo też takie osoby były. Co powtórzyć, kurdełkę. Ja pierdolę. Dobra, odbiorę to kiedy indziej, bo widzicie, że no nie da rady. Nie da rady aktualnie. Dzięki za dzisiaj. Fajnie by było, jakbyście zostawili lajka, nie? No i co? Do wieczora. Elo! I tu gdzieś wyświetli wam się odcinek z wczoraj. Jeszcze nie wiem gdzie, ale gdzieś tutaj, pewnie na środku ekranu wyświetli wam się odcinek z wczoraj. Zobaczymy, czy dotrwam do końca. Elo!